Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowienia wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Ostatnie kilometry Dafikiem po Szwecji. Dojeżdżam, kochani, do portu Ystad. I dzisiaj 22:30. Dzisiaj 22:30 mam prom z Ystad do Świnoujścia. No i jutro rano, jak przepłynę, jadę ze Świnoujścia już na bazę.
Po 400 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem E65 9, kierunek.
Wypinam naczepkę i jadę oddać to cudo. Powiem wam, że to chyba moje najlepsze przejeżdżone 2 tygodnie ever, nie? No kurde, z taką wygodą, w takim luksusie, kurde, pojeździć to naprawdę sama przyjemność, nie? Powiem wam szczerze, <clears throat> lustra, co niektórzy tam gadają, że jest lipa. Naprawdę, powiem wam szczerze, te 2 tygodnie jak pojeździłem, zaje fajnie się do tego przyzwyczaiłem, bardzo dobrze. Tak jak mówiłem na początku, w poprzednim materiale moim na głównym kanale, mówiłem wam, że no pierwsze 2 dni były najgorsze, tak? Na przykład cofanie pod rampę, no to tył mi uciekał, no bo po prostu no trzeba to wyczuć. Ale jak już się wyczuje, jest ok. Kolejna sprawa, co niektórzy tutaj pewnie wielcy maniacy innych marek, nie będę mówił jakich, tutaj mają jakiś problem do skrzyni biegów, że skrzynia się muli i tak dalej. Ja naprawdę nie wiem, w czym macie problem. W czym jest problem dla was z biegami ze skrzynią. Skrzynia zmienia jak należy. Słuchajcie, jeżeli wy chcecie jakieś szybkie zmienianie biegów, no to nie wiem, no to kupcie sobie samochód sportowy, osobówkę do wyścigów. To nie jest samochód wyścigowy. Tu nie ma samochód robić shiftów, kuźwa, cyk, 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 biegi zmieniać. No, chyba nie na tym rzecz polega. To jest samochód zarobkowy, który dźwiga ciężary i zmienia biegi tak, jak powinien zmieniać, a nie kuźwa na wyścigi, no ludzie, no. Takie jest moje zdanie, naprawdę, no dziwne są te komentarze co niektórych, że skrzynia jest zamulona, naprawdę, do... Skrzynią jeździłem zamuloną i to jest prawda Mercedes, nie? Miałem tą nieprzyjemność jeździć MP3, no to najtragiczniej wspominam ten samochód, to była masakra po prostu, jazda tym samochodem. No ale okej, nie miałem tej przyjemności, całe szczęście, jeździć ani Renówką, ani Iwedem. <laughs> Iwedem trochę pojeździłem, jak z Jackiem pojechałem kiedyś w podwójnej. Ale wam powiem, ja od zawsze Jestem zapaleńcem i fanem DAF-a. To moi stali bywalcy na kanale o tym wiedzą. Ale słuchajcie, na pewno tutaj nie ma nic na to wpływu, że ja go tak wychwalam, bo tu jest naprawdę co pochwalić.
Skręć w prawo i pierwszym E65.
Jest samochód wygodny, prowadzi się elegancko przez całe 2 tygodnie, jak nim jeżdżę. Słuchajcie, nie było żadnego błędu, żadnego komunikatu, żadnego kompletnie problemu z samochodem. Nic. Tak się zastanawiam, czy może teraz <laughs> czasem coś nie wyskoczy, jak w tym czasie, jak rozmawiamy. To znaczy rozmawiamy, <laughs> dobrze powiedziałem. Jak dla Was to nagrywam ten materiał, no ale na chwilę obecną, słuchajcie, wszystko jest ok. Także zostało mi teraz przepłynięcie <clears throat> do Świnoujścia.
Skręć w prawo będzie i zjedź pierwszym zjazdem E69.
No i jazda
Następnie skręć w lewo.
na bazę, tak? Na bazę wypiąć naczepkę. No i w sobotę, słuchajcie, jadę z szefem zaprowadzić Fafika. Zaprowadzić Fafika. Także z tej strony jeszcze raz serdecznie dziękuję, Damian, tobie w szczególności, bo to ty mnie tutaj wkręciłeś na to auto, ale jak najbardziej całemu ESA Truck Poznań w Komornikach.
Skręć w lewo.
Także naprawdę, kurczę, szacun wielkie, dzięki za to, że mogłem sobie naprawdę tym autem pośmigać przez te 2 tygodnie, bo kurczę, frajda z tego jest niesamowita, no. <laughs> Dzisiaj jeszcze Damian dzwonił, się pytał, o której będę. <laughs> Ja mu napisałem, no najlepiej tak gdzieś za tydzień. No nie ma mowy, nie? <laughs> Napisał, nie ma opcji, nie da rady. Ja napisałem, że wiem, że spoko, tylko taki żarcik, także w sobotę rano pewnie tam będziemy na Dafiku ESA Truck Poznań i będziemy oddawać Dafika z powrotem. No ale nie ma tego złego. Wsiadam z powrotem na swojego fafolka. Słuchajcie, tam jest też 530 kuca i też zajebiście się jeździ. De facto będzie brakowało mi, wiecie czego najbardziej? Wiecie czego najbardziej będzie mi brakowało? Teraz wam tego nie zademonstruję, bo jeszcze prowadzę. No de facto jedziemy sobie pomalutku, 40 na godzinę. Ale nie będę wam tego demonstrował, możecie się domyślić, nie? No tak, chodzi o obrotowy fotel, nie? To jest, kurde no...
Po 200 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Jakie to jest zajebiste, nie? Po prostu ja nie miałem z tym styczności, śmiejcie się oczywiście.
Następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Proszę bardzo, ci co nawet 20 lat temu jeździli, nie wiem, Magnumkami czy czymś tam, to już kiedyś tam było, lata temu. Ja, słuchajcie, no pierwszy raz mam z tym styczność, tak w ciężarówce i w pełni z tego pokorzystać, także powiem wam naprawdę, kwestia tego obracanego fotela, no to jest kuźwa the best, nie?
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem. Następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Naprawdę.
Także dobra, kochani, tyle ode mnie. Jestem w porcie Ystad. Także będę zaraz się bujał po bilet. No i tyle. Tyle tego. Pewnie ostatnie kilometry Fafika na Szwecji.
200 metrach skręć w prawo.
Myślę, że długi, długi czas więcej tu nie przyjedzie, ponieważ no wiadomo, głównie tam firmy, które biorą to autko na testy, no to jeżdżą tam właśnie głównie kierunki jakieś tam zachodnie, tak? No ale cieszę się, że ze mną <laughs> przepłynął się pierwszy raz promem, no i że miałem tą przyjemność poprowadzić go po Szwecji, nie?
Skręć w prawo.
Także dobra, kochani, tyle ode mnie. Trzymajcie się serdecznie. Jeszcze raz wielkie dzięki SA Truck Poznań, wielkie dzięki Damian, Konrad, wielkie dzięki Przemek za wszystkie informacje tutaj mi udzielone, wszystkie instruktaże odnośnie tego auta, odnośnie jazdy, no i w ogóle
Skręć w lewo.
fajnie, fajnie. I może jeszcze kiedyś będę miał <laughs> ten wielki zaszczyt się kiedyś może jeszcze nim gaznąć. No. Tak, BARTASS naciąga, nie? Nie, kochani. Ale mówię, może jeszcze kiedyś uda się wsiąść na tą furę. Kurde, naprawdę, fajnie by było. A jak będzie, to się okaże. No, także płyniemy. Aha, jakby ktoś był ciekawy, to będę płynął promem Unity Line. Właśnie tutaj relacji Ystad, Świnoujście. No i co? No i do jutra. Jutro, jak przepłynę, jeszcze się ustawię właśnie na weekend na bazie. No i sobota będzie ten wiekopomny dzień oddania auta. Także trzymajcie się ciepło. BARTASS się kłaniał. Hej. No i jeszcze dogramy taką wstawkę z gimbala. Słuchajcie, kochani. Serdecznie tutaj chciałem pozdrowić Jarka Globusa, z którym się spotkałem, który właśnie tutaj przypłynął teraz do Ystad. Nie zgadaliśmy się, gadaliśmy przez telefon, ja byłem pewien, że on płynie do Trelleborga. Się okazało, że tutaj stoi w Ystad, krzyczy halo, halo, BARTASS <laughs> na radiu. Słuchajcie, no i serdeczny Jarek, pozdrowionka, do zobaczyska w sobotę na bazie. Ale słuchajcie, nagrywkę zrobimy z gimbala, sprawdzimy go. I teraz tak, powiem wam, muszę tutaj nagrać DAF-a, dlaczego? No teraz jest ciemno, to tak tego nie będzie widać. Ale powiem wam, to malowanie robi robotę jeszcze, wiecie z jakiego względu? Zobaczcie, ten samochód teraz jest upierdzielony konkretnie, nie? Jest brudny, uwalony, a i tak kuźwa tego nie widać. No to jest kuźwa rewelacja, nie?
To malowanie robi robotę, nie? Bo mówię, nawet jak jest uwalony, to tak tego nie widać. <clears throat> Czekajcie, jak ten obrót tutaj zadziała w tym gimbalu? Przekręci do mnie? Prawie. Prawie. Trochę brakuje. No ale tak, o. Płynny obrót jest, nie? Teraz mogę majtać na lewo, na prawo i obraz jest stabilny. To też jest fajne właśnie, kurczę. Czemu BARTASS prędzej tego kuźwa nie tego, nie? No ale widzicie. Zawsze są jakieś inne koszty. <laughs> No, stoję już w rajkach, słuchajcie. Stoję w rajkach. Czekamy tutaj. Czekamy na prom. Jak przypłynie prom Polonia. Tak. No i mówię, to co chciałem wam pokazać, to właśnie to, że <laughs> kurde, to auto nawet jak się ubrudzi, to jest zajebiste. Ładnie się prezentuje. No, dobra. Tyle ode mnie. Taka wstawka jeszcze na koniec. Jeszcze się trochę motam z tym gimbalem, ale spoko. Ogarnie się. No i światła postojowe robią robotę. Pięknie to wygląda. Do później.